Siemaneczko, ziomeczki, to ja będę się właśnie teraz są wakacje. Zdałem. Możecie zobaczyć u Kiper zero jeden zero osiem filmik, jak byliśmy dzisiaj na placu zabaw. I on nagrywał Q and A. Dobra. Przeczytam wam wszystko ceny ze świadectwa i zapraszam też do odcinka. Już! Język polski dopuszczający, język angielski dopuszczający. Muzyka celujący, plastyka dostateczny, historia społeczeństwu dostateczny, przyroda dopuszczający, matematyka dopuszczający, zajęcia komputerowe dobry, zajęcia techniczne dostateczne, wychowanie fizyczne dobry. Dobrze, jest dobrze. Zachowanie poprawne, religia, etyka dostateczna. No, sorry, no. Dobra. Zamknę do klasy szóstej. No. I niedługo będę jak multi Gimbus na slot dwa. Dobra, F jeden. I dzisiaj będzie kolejny odcinek, odcinek z Cleverbot. Bo się dusza ma na wielkość skarżyć się. Kurde. Głupie poduszki. To jest taki mój tron. Amen. Bo dusza ma na wielkość skarżyć się. Wow, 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 wow. Tu ma Marianna. Dobra, jest pięknie. Trochę muszę głośniej mówić, bo wy chyba mnie tak dobrze nie słyszycie. Muszę jakoś... Dzień dobry, ziomeczki. Ja, Kuba, wy... Widzowie, ho, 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 ho. O, moja koleżanka. Mhm, mhm. Później do sama, no by poskarżyć się. Wow, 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 wow. Dina, bądź, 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 papa, końca, końca, końca. Dobra, jak to się nazywało? Cleverbot. Bądź, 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 papa, końca, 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 końca. Dobra, gram. Witam. No witam, witam. No, hej.
Dziewczyna? Co? Dziewczyna. No jestem dziewczyna. I co mnie to? Co mnie to? No nie wiem. Zrywam z tobą. Znowu to my chodziliśmy razem? Nie. Ty jesteś robotem, a nie ja. Ja nie jestem robotem. Jesteś. Ty. Ty jesteś robot. Ja robot. Ty robot. My robot. Ja jesteś. Ty jesteś robot, ja, ja robot, ty robot, my robot. Nie, to ty jesteś robotem. Spadaj. Spadaj, wiem, no, wiem. Ty gej. Ty pacipunko. Co? Ja jeden zero. Masz je w gaciach. Nie mam gaci. What? Nie ma gaci? W, h, a, what? A. Fat. Fa, what the fuck? Ty you are fa farmed? Po polsku.
R, C, Y.
No. Ty debilu. No dokończ. Nie. A ty grubą świną. Nawet mnie nie widziałeś. Mamy poczekajcie. Ale to magia, tak. Ja bednarz.
Ty, Martyna.
Natan, zostaniesz z Kubą tutaj gdzieś się chowa się posiku.
Co Martyna? No, nazywasz się tak.
Wróciłam. Tęskniłeś? No mam nadzieję.
Nazywasz się tak? Nazywam się Marian. A jesteś
Kuba.
dziewczyną.
Wołają.
Jesteś dziewczyna? Tak. Czekajcie, muszę wykonać telefon. Położę się. Czekajcie, muszę wykonać telefon. Dobra, kończymy odcinek. Jeszcze napiszę coś. Nazywa... Ja zawsze... Ja nie lubię cię już. Jak się nazywasz? Nazywam się Olek. Olek. A ty? Weronika, co robisz? A ty? Jestem... A ja jestem Weronika. A ja... Derton. A ja Derton. A ty? A ja Martyna! Ła, to ile ona ma tych... Tych... Nara. Kochasz mnie dziewięćdziesiąt sześć? Co? Ja ciebie też nie. What the fuck? Da, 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 da. O, coś mi się włączyło, no dobra. Dobra, napiszę mu jeszcze coś. Już. Trzy, dwa, jeden. Jest. Jest. Życzę wam im... Oj, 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 życzę wam miłego dnia. I cześć. Matrix. Gaming, <laughs> no dobra.